Mleczko do ciała Nivea Body zawiera wyjątkowo bogaty kompleks składników, który odżywia i pielęgnuje Twoją skórę, sprawiając, że staje się gładka i elastyczna. To widać. Nivea Body. Czuję się świetnie w mojej skórze.
Mam konto w banku BPH. Rachunki płacę przez internet i wiem, że nowoczesny bank to taki, który jest w moim domu, dostępny o każdej porze.
W moim magicznym domu ciepło jest i bezpiecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w te strony, zajrzyj tu do nas koniecznie.
Internetowy Bank BPH. Zajrzyj sezam.bph.pl.
13-letni Billy jest bardzo samolubnym dzieckiem, które uwielbia dostawać prezenty. Ku jego zdziwieniu czas zatrzymuje się 25 grudnia i nie ma zamiaru ruszyć z miejsca, dopóki chłopiec nie zrozumie, czym naprawdę są święta. Wieczne święta. Dzisiaj o 16:30. Fred Flintstone, jaskiniowiec z krwi i kości, wygrywa konkurs na dyrektora swojej firmy. Jakim cudem? Otóż jego przyjaciel Bernie podpisał nazwiskiem Freda test na inteligencję. Zamieszanie, które z tego wyniknie, wstrząśnie całym miasteczkiem Bedrock. Musicie to zobaczyć. Jabadabadu! Między nami jaskiniowcami. Dzisiaj o 18:10. Karen, młoda niezależna Dunka, wychodzi za mąż za barona. Razem wyjeżdżają do Nairobi na plantację kawy. Niedługo potem baron opuszcza ją, by oddać się swoim ulubionym rozrywkom. Karen zostaje na farmie. Pewnego dnia odwiedza ją przystojny mężczyzna. Robert Redford, Meryl Streep, Klaus Maria Brandauer w oscarowym melodramacie Pożegnanie z Afryką. Dzisiaj o 20:00.